Sprawy jednak nieco się komplikują.
Czy ja zawsze muszę mieć takiego pecha?
Do czego doprowadzi ta relacja?
Jeszcze miesiąc temu to miał być nasz pomysł na życie. Już nie pamiętasz, o czym marzyłaś?
A jakbyś miał mi wybrać imię takie, żeby do mnie pasowało, to jakie?
Malina.
Ale słodkie.
Sprawdź, czy będzie Ci pasował Desperados po trzy dziewiętnaście przy zakupie dwóch sztuk albo Warka Radler po dwa czterdzieści dziewięć przy zakupie dwóch sztuk. Żabka. Mały, wielki sklep.
Nowość. Heineken Zero. Teraz możesz.
Antyperspirant Rexona. Antybakteryjna ochrona plus ochrona przed plamami. Teraz dwa w jednym. Rexona. Niezawodna ochrona.
Aby udowodnić, że burgery Maestro z McDonald's są tak samo dobre jak te z food trucków, postanowiliśmy podawać je pod zmienioną nazwą w jednym z nich.
Co masz?
Camembert, chili i guacamole. Guacamole. Lecimy, lecimy.
Po chwili podstawiony przez nas gość sprawdzał, jak pozostali reagują na fakt, że to burgery z McDonald's.
Co zrobiliście ze swoimi torbami?
Jakimi torbami?
Smaka na kółkach.
To jest McDonald's?
To nie jest McDonald's.
Nie, zamówiliśmy burger guacamole z tego food trucka. Co jest napisane?
Maestro.
Maestro. Wszystko, czego chcesz od burgera.
Jestem Marcin Mosakowski. Rogatą duszę mam na bank, ale umiem też liczyć pieniądze. Lubię przygody, ale nie te finansowe. Dlatego płacę kartą rewolucyjną, która gwarantuje niskie kursy. Prosto z konta, tego w złotówkach.
Bank P K O S A. Bierz życie za rogi.
Dlaczego jesteście tak zadowoleni?
Bo jest rano, a rano świeci słońce. I jemy razem pyszne śniadanie. Teraz rozumiesz?
Tak, jesteśmy radośni, bo mamy Nestle Cornflakes.
Pyszne, złociste i chrupiące płatki kukurydziane z witaminami, które pozwalają fantastycznie zacząć dzień. Nestle Cornflakes. Radosne poranki.
Infekcja intymna? Żaden problem.
Gynoxin Optima to najczęściej wybierany lek bez recepty, który leczy grzybiczą infekcję intymną w trzy dni. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Co to jest? Kurkuma Kamis, a dokładniej kurkuma z Gundlupet w Indiach z farmy Shivy Shantapy. W Kamisie wiemy dokładnie wszystko o naszych przyprawach. Sięgaj po nie codziennie, by zmienić każdy posiłek w pełną smaku podróż. Kamis. Dokładnie taki smak.
Häagen-Dazs. Niezwykłe lody stworzone ze świeżej śmietany i kruchych orzechów makadamia w karmelu. Häagen-Dazs. Kolekcja Obsessions.
Pieczenie i swędzenie? Wrastające paznokcie? Szorstkie pięty? Rozwiązanie N O trzydzieści sześć. N O trzydzieści sześć. Uwolnij swoje stopy od problemów.
Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości trud, mądrych ludzi wokół. Życzymy sobie i wam.
Na męskie granie już po raz dziesiąty zaprasza wyłączny sponsor Żywiec. Chce się żyć.
Shake, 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 shake down. Now getting shook up. Used to wait in line, now I'm part of the line. Shake down now.
Nowy Desperados Mojito.
We are the party.
Jestem szalony, mówię ci.
Ja poprowadzę.
Zawsze taki byłem. Możesz zacząć drżeć.
Nadszedł czas zabijania.
Nie jestem aniołem. Mówię ci. Nie zrobisz tego. Jestem szalony. Szalony Max. Przywracasz wiarę w bohaterów.
Trzy części kultowego Mad Maxa.
Jest zły, piękny i szybki. Czekamy. Na co? Na ciebie.
Mad Max w poniedziałek o dwudziestej, a Mad Max dwa i Mad Max pod kopułą gromu w kolejne dni o tej samej porze w T V N Fabuła. Rafał Zawierucha rusza w Polskę.
My otwieramy oczy niedowiarkom.
Wszyscy kręcą filmy.
I odkrywa, że...
To wszystko dookoła tutaj. To jest czeski, to znaczy się polski film.
Cześć, Merlin!
Cześć, Romciu.
Tu była ta scena, która zaczynała się od jajka.
Z jednej strony Pawlak, Z drugiej strony Kargul.
Podejdź. Jak ja podchodzę.
To jest miś na skalę naszych możliwości.
Nowy program Polska Filmowa. We wtorek o dwudziestej drugiej w T V N Fabuła.
Zdradza cię z nią, zostawia po dwudziestu latach. Nie mogę się z tobą nie zgodzić.
Po rozwodzie można ułożyć sobie życie na nowo, tak jak oni.
Dobrze wyglądasz, Jamie. Masz krótsze włosy, dłuższe. Podobają mi się.
Ale jeden wieczór wszystko popsuł.
O Boże, stało się. Mam romans. Niemożliwe.
Jak ukryć romans z byłym małżonkiem?
Muszę iść siusiu.
I nie zwariować. Alec Baldwin, Meryl Streep, Steve Martin. To skomplikowane. W niedzielę czternastego lipca o dwudziestej w T V N Fabuła.
Wielki Brat poszukuje nowych mieszkańców.
I ty możesz zostać uczestnikiem programu Big Brother. Przeżyj przygodę życia.
To był impuls. Ja bym chciała być gwiazdą.
Wejdź na stronę w w w kropka big brother kropka t v n kropka p l i wyślij swoje zgłoszenie.
Big Brother Team!
Wielki Brat czeka na ciebie.
W poprzedniej części. Dwie studentki dorabiają, sprzątając domy zamożnych ludzi. Przyjaciółki mają dosyć tej pracy, dlatego jedna z nich wpada na pewien pomysł.
Zostaniemy szafiarkami.
Anna przebiera się w ubrania klientki.
Mamy dostęp do superciuchów.